Siema.
To kolejny odcinek ze serii 1v1 z widzem. W tym odcinku gram przeciwko Władzie 16. Tutaj macie jego profil. No ma więcej zwycięstw na dłonisia. To mi tam brakuje chyba 200. Takie ma postacie i takie rangi. No to on z tych postaci może wyciągnąć jeszcze więcej, ci co ma poniżej 20. Dlatego dobra, on tam sobie coś tam ustawia. No i gramy. Na szczęście nie laguje, to jest chociaż plus. Pokazałem mu ikonkę tego. Kurde, 1-0. Ściszę tylko. Skoczę na spokojnie. Nie laguj mi. Złącz. Okej, 1-1. Na spokojnie. No dobra, 2-1. Na spokojnie. Bombę sobie przygotuję. Dobra, 3-1. Już mam taką taktykę na Broka. Po prostu czekasz. Jak niektórzy po prostu skaczą, to czekasz. Nie ma co. Nie musisz ty pierwszy zawsze. Okej. Znowu tutaj skocz tu gdzieś. Dobra. Movement najlepszy. Teraz to mogę iść do Biedry po lody ekipa. Nie, sorry, Lidl. To w Lidlu się tak bardzo dzieje. Szyby niszczą. Dobra, na spokojnie. No, tak jak Brock mówi, easy. Dobra, teraz będzie, czyli są tam 5-2 chyba. Tu skoczymy, użyjemy, żeby ładnie wyglądało. No i dobra, pierwsza rundka wygrana. No to widzimy się w kolejnej rundce. A, i jak chcecie wystąpić w kolejnym odcinku, to piszcie w komentarzu wasze ID i kiedy chcecie to zrobić, o której godzinie i tak dalej, nie? No. No i subskrybujcie kanał i lajkujcie, bo YouTube zabiera łapki. Tia. Dobra, widzimy się po przerwie.
No i dobra.
Teraz Spike będzie.
Drugi Star Power wziąłem i ten gadżet. Zastanawiałam się właśnie, który wziąć Star Power. Tam jest z leczeniem, no ale z piłką będzie lepiej. Dobra, 1-0. Jak zwykle musi przylagować. Ha, dobra, 1-1. Zeskoczymy na spokojnie. No nie czeka tak jak ja. Gdzieś w krzaku siedzi. Dobra, na spokojnie. Dobra, 2-1. Tu gdzieś, nie? Będzie. Dobra. 3-1. Dobra. Nie, no się nie rzucę w sumie. Za daleko. No patrz jak prawie, nie? 2-2? Czy 3-2? Dobra, wy będziecie mieli tutaj w rogu napisane. I widzimy się w kolejnej rundce. Dobra, Rosa. Ja. To będzie ciekawa rundka. Każdy będzie się tak cofał. Na spokojnie. No chodź tu. Nie uciekaj. Dawaj. Kurde, to zlamiłam trochę. Dobra. No muszę, no. Się tu schowamy też, jak on tak się bawi. On tu wie o killach, dlatego chyba jak będzie pół punkta, to ja mogę wygrać. Możliwe. No i git. I jakim cudem to się stało, że on mnie zabił jako pierwszy? Chodź tu. Gdzie do mojego krzaka?
Nie, no to już ja mam, no. No chyba. To jest jakiś żart, nie? No serio, znowu 400 HP mu tylko zostało. Dobra, 1-1. Ale to było ciężkie. Roza jest ciężka. Dobra. Dobra, to zlamiam. To zlamiam. 2-1 dla niego. No kurde, no 2 sekundy i by go już nie było. Ale dobra, tutaj macie punktację. Jeszcze nie wiem, kto wygrał, bo pogubiłam się już w drugiej rundce. Jak on wygrał, to gratulacje. Jak ja wygrałam, no to fajnie. Ale tak, jak chcecie, dołączcie. Jak nie, to nie. Ale byłoby miło. I ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku ze serii i z jeszcze innych, bo mam nowe serie przygotowane, które będą niedługo na kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!